Cześć! Witam Was kolejny raz na kanale M K Fishing. No i kolejny raz na pstrągach. Zrobił się kwiecień. I ten kwiecień zrobił nam dzisiaj psikusa. Miałem na świta zaplanowane pstrągi i takie dobre pół dnia poświęcenia się tym rybom i nagranie dla Was odcinka, ale przyszedł potężny mróz. W nocy w niektórych regionach Polski nawet słyszałem, że spadł śnieg, więc pogoda zrobiła mi psikusa i ja sobie te pstrągi odpuściłem. Jednak nie wytrzymałem. Mamy już po dziesiątej, także troszeczkę tego czasu minęło. Słońce już naprawdę, naprawdę wysoko, chociaż dzisiaj trzeba powiedzieć, że jest troszeczkę chmurek, w końcu chmurek. Więc dodatkowo postanowiłem sobie zrobić taki challenge dla Was, bo ewidentnie pogoda nie jest pstrągowa, ale kto nie próbuje, ten szampana nie pije i ten ryb nie łowi, więc ja dzisiaj takie wyzwanie sam sobie zrobiłem, czy uda mi się w tych ciężkich warunkach złowić pstrąga. A żeby nie było tak łatwo, to dodatkowo, może z racji tego, że po prostu ja uwielbiam takie rzeczki, na celownik poszła bardzo, bardzo płytka, bardzo mała rzeczka, choć z takim krótkim bagniskiem, w którym potrafią żyć pojedyncze, bardzo duże ryby i, i po cichu liczę, że może te bagno w tym mrozie mimo wszystko się obudzi. Jeżeli interesują Was takie klimaty pstrągowe, jeżeli chcecie zobaczyć, jak ja tu dzisiaj się z nimi rozprawiam, to zapraszam Was na ten film, a później też Wam powiem parę szczegółów odnośnie mojego pudełka dzisiaj, bo troszeczkę nietypowo, mobilnie. No i może na temat mojego sprzętu parę słów, bo o to non-stop mnie pytacie, także lecimy z tematem filmu, a później troszeczkę o pudełku i troszeczkę o sprzęcie. Zapraszam.
Look me in the eye, tell me it was all a lie. You said you needed me to know that you never let it go, but now you're gone, I don't know how. I guess it's nothing to you now. If it wasn't worth the pain, I wish I never heard your name.
Jest! Jest! Jest mieszkaniec bagna. Ale daje. Wszedł gdzieś, kurde. W ziele. Wszedł gdzieś w ziele, no. Ja dziękuję. Wszedł gdzieś w ziele. O Boże, ale była ryba. Uuu, widziałem ją. Na taki wobler. Ale pięknie puchnął. No wszedł gdzieś w ziele, no weź go wyholuj. Wszedł gdzieś w burtę w ziele, ładne puchnięcie. Uuu, sześć dyszek. Widziałem, jak się przewaliła taka ryba. O Boże. No szkoda. Ja pierdzielę, no. O, po to dzisiaj przyjechałem. Ja dziękuję, no. Druga duża ryba w tym sezonie. Kolejny wypad, trzeci wypad. Na pierwszym z Darkiem widzieliście, złapałem. Później byłem krótko, miałem potężną rybę, poskładała mnie. Nie publikowałem tego filmu, bo, bo, bo z różnych względów. I teraz bagna i kolejny wielki pstrąg. Co za sezon. Co za sezon. Aj, już mi się nie chce normalnie. Aj, nawet rzucać już mi się nie chce. Ale adrenalina poszła. Uuu, ale mi serducho bije. To był ten, po którego przyjechałem. O, matko. To jest właśnie ten główny tutaj dół, główna wlewa. Jest jeszcze parę takich miejsc, ale... Oj, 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 duża ryba była. Ja ją widziałem przez chwilę. Przewróciła mi się bokiem. Duża ryba była. Bardzo duża. Ale mam ten sezon ciężki. Nic nie idzie mi tak, jakbym chciał. Nie wiem, troszkę dokręcę może mocniej hamulec, no ale to mocno było wszystko. Nie poradziłem sobie, no zaparkował, zaparkował. Zaparkował w trawach. Zaparkował w trawach. Nie no, muszę ochłonąć. Uff.
I feel the weight behind my eyes. Lean towards the color that lies within. Nothing between you and I. Still you right there under my skin. I've been waiting, I've been waiting. There's no fault lines to crack and leave me aching. Thinking on the fallout, it leaves me numb. But it's something that might never come, so I'll be waiting here in your arms. There was a silence deep inside. Held on a wish and gone with the wind. A whisper, just give me a sign. 'Cause I'm right here, beyond and within. I've been waiting, I've been waiting. There's no fault lines to crack and leave me aching. Thinking of the fallout, it leaves me numb. But it's something that might never come, so I'll be waiting here in your arms.
O, teraz było dobrze. Jakim sprzętem łowię i co zabrałem na dzisiejszą wyprawę, a cały czas o to mnie pytacie, więc ja tradycyjnie wędka Toshido na taką rzeczkę dwa dwadzieścia długości, trzy dwanaście gram wyrzutu, plecioneczka Phantom Prim zero zero osiem, cieniutko, ale żyłka zero dwadzieścia cztery i pół, także grubo. Tradycyjnie mała agraweczka, mały krętliczek, żeby jakby co użyć odczepiacza. Akurat Teraz na wędce fioletowy, malutki, pięciocentymetrowy sikerek, kołowrotek Harami dwa tysiące dziesięć. Ale dzisiaj też jeszcze nietypowo, ponieważ mam tylko ze sobą jedno niewielkie pudełko, które sobie spakowałem na ten wyjazd. Ja dzisiaj poniekąd spakowałem się trochę twitchowo, więc pięciocentymetrowy sikerek, płoteczka, który ostatnio dał mi piękną rybę. Do tego dorzuciłem sobie kolor fioletowy i niebieski. Mam też pięciocentymetrowe sikerki. Oczywiście musi być płotka i też fioletowy i niebieski. Nowe kolory Martinów. Piękny, uklejopodobny srebrny Martin. Taka oto płoteczka. Złoty. No i nie mogło zabraknąć różu. Do tego dwie obrotówki. Wynalazek w postaci gumy z takim oto jakby sterem woblera. Zobaczymy, czy to w ogóle pracuje, czy da się tym łowić. Jeżeli trafi, oczywiście na koniec zestawu. Jeden kogucik. Dwa takie woblery typu Hornet Salmo. To jest taka nowość testowa przeze mnie, yy, która wejdzie do oferty już niedługo Robinsona. Oczywiście mój świetny sticzek do może zastoisk do wejścia w dołek i w razie W taki złoty Invader. Dodatkowo mam jeszcze kilka gumek Libry, które nie chciałem trzymać w tym pudełku, które może gdzieś tam yy, delikatnie też pokulam. To jest na dzisiaj mój arsenał.
O, no ściągniemy go. Miał swoją szansę. Tutaj akurat ta woda nie do końca pasuje na niego. Będzie to wobler nowy na dwa dwadzieścia trzy. Jako Martin z dłuższym sterem, tyle wam mogę zdradzić. Widzieliście bardzo fajnie, bardzo delikatnie, bardzo drobno lusterkujący. I da się go w miarę płytko poprowadzić i szybko i można nim zatwitchować. Z grzechotką, dobrze leci. Miał swoją szansę dzisiaj. Wędkarz tylko kiepski. I spuścił rybę. Tutaj spróbujemy z góry obłowić to wejście. Troszkę inaczej. Jakąś wahadłówkę bym założył. Ale tutaj nie mam. Co prawda miało być to jedno pudełko, ale muszę poszukać. Gdzieś tu mam jeszcze jakieś takie na dołożenie. Więc gdzieś tu miałem te blaszki, z tego co pamiętam. Bo szkoda miejsca. Przydałoby się jednak mimo wszystko inaczej obłowić, a chyba zapomniałem włożyć tam wahadełko. Nie wiem czemu. Jakieś takie lekkie wahadło się tam przyda. O. Także dołożyłem do pudełka, tak jak widzieliście, właśnie tą przynętę nową. Dołożyłem sobie w razie W jednego drifta jeszcze. I myślę, że dołożę sobie wahadełko, bo widzę, że nie mam. Mam te dwie obrotówki, a wahadła nie mam, a przyda się takie coś, żeby gdzieś podać. O, dosyć płytki tu rejon akurat. Ale jeszcze mogę spróbować tym wahadełkiem tutaj w dole. O, tam, na warkoczyku. Będę mógł je bez problemu podnieść szybko do góry. O.
Trochę płytszy fragment, tam była naprawdę, naprawdę dziura. I tam właśnie spodziewałem się potężnego pstrąga. I się nie przeliczyłem. Tam mu wszystko schodziło ładnie. Ładna wlewa była z wężka z trzcin. O, fajny nurt, delikatnie przyspieszał, ale nie był szybki. To było to miejsce idealne, burta podmyta mocno. To, o którym z Darkiem mówiliśmy, że to są idealne miejsca na największe ryby. Oj, duży był, powiem wam, że duży był. Lekko go widziałem, zawsze w wodzie wydaje się większy, ale był duży. <laughs> To było dobre. Troszkę szczęścia też trzeba mieć z tymi rzutami. <gasps> Ale duży był, duży był, duży był, wyszedł, wyszedł, wyszedł ze zwału. Ale duża ryba wyszła ze zwału. Tak wolno wyszła. Troszkę się ukuła, ale widzieliście to? Uuu. Pięćdziesiąteczka wyszła, pukła, pukła wahadłówkę. Druga duża ryba. Normalnie pukła wahadłówkę, przeszła przez patyk i jeszcze raz nią pukła, tak ją delikatnie poczułem. Skubła, one dzisiaj skubią. Aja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 j, no tak niewiele, niewiele. Zobaczcie, ze zwałku wyszła. Dobre podanie było, jeszcze raz tutaj przetniemy. Ajaj, mogła mnie zobaczyć, mogła się w ogóle spłoszyć, ukuć. Druga duża ryba. Ale pięknie ona za nim poszła. Nie widać jej, zobaczcie, w tej wodzie ciemnej nie widać tych ryb w ogóle. Troszkę dalej podamy. Aj, nie tak. Są tu te ryby. Aj, ładnie teraz poszło. Oj, chyba się spłoszył.
Oj, dochodzimy do miejsca, gdzie muszę założyć robala, choćbym nie chciał. Ale pięknie ptaszek ćwierka. Pudełko się trochę zapełniło. No dobra, spróbujemy teraz na librę. Była piękna ryba na woblera w holu. Wyszła piękna ryba i pukła w wahadło. No taka na dobre pięćdziesiąt plus. To teraz spróbujemy. Fajne, wolne miejsce. Czy coś tu nie siedzi i nie chce robaczka? Obłowimy płycizny, bo nieraz tak pod takie krzaczki na płytkie miejsca też lubi wyjść przyżerować. Chociaż ta rzeka czysta tutaj taka mulista i te duże ryby, one tak lubią siedzieć pod drzewami. No dobra.
O. Słuchajcie, no co tu dużo mówić. E, no mogło być cudownie, a wyszło jak zawsze. Przepiękna rzeka, ale trudna. Te pstrągi też trudne, bardzo wolny, wolny przepływ wody. One tutaj wszystko widzą doskonale, mogą się przyjrzeć przynęcie i tak naprawdę ciężko odpowiednio do nich tutaj podejść i zaprezentować im tą przynętę. I dlatego też może są tutaj duże pstrągi. Mogło być, mówię, wyśmienicie, dwie potężne ryby yy, mogły dzisiaj wylądować, nie udało się. Nie poszedłem w rzekę, mamy godzinę trzynastą, dwie godziny łowienia mam za sobą. I postanowiłem, że wrócę na te ryby i spróbuję w tych miejscach chwilkę jeszcze połowić, chwilkę przytrzymać przynętę. Zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Trzeba próbować. To, co wam zawsze powtarzam, w domu ryby się nie złowi, więc chociażby na taki krótki, dwu-, trzygodzinny wypad warto pojechać i warto właśnie takie zapomniane, zabagnione miejsca sobie znaleźć z tą wolno płynącą, niekoniecznie głęboką wodą obłowić. W nich potrafi czaić się coś pięknego. No nic, lecę jeszcze spróbować swojego szczęścia i kończę na dzisiaj. Także pamiętajcie o lajku, jak się podobało, o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i o dzwoneczku, wtedy nie przegapicie żadnego filmu, bo na kanale trochę się dzieje i oprócz klasycznych filmów są też filmy pokazujące produkty i są, jest dużo filmów konkursowych, także nawet warto spróbować swojego szczęścia i wziąć udział w takim konkursie. Można zgarnąć fajną nagrodę i tych konkursów na pewno będzie sporo i coraz więcej. Także patrzcie, czy się coś udało złowić na koniec, a jak nie, to piona i do następnego filmu.